Tanie, szybkie i sprawdzone coinsy do FIFA tylko na fifashop kropka p l. Kod Alien pięć procent zniżki. Link w opisie.
Hej wszystkim, elo, cześć, z tej strony Alien i bardzo, ale to bardzo dziękuję za to, że wzięliście udział w konkursie i chciałbym wam powiedzieć, że ilość komentarzy i generalnie ilość ocen była fenomenalna. Słuchajcie, ym, na sam start, ci, którzy nie wygrali, nie przejmujcie się, będzie jeszcze wiele okazji, naprawdę wiele okazji, bo planuję różne konkursy i nie tylko na P C, a również na konsolę. Natomiast te osoby, które wygrały, um, poproszę o kontakt na maila, napiszcie mi swoje originy, abym mógł skontaktować się z wami względem wysłania waszych nagród. Oczywiście na koniec, żeby było wszystko jasne, te dwa komentarze wygrały dlatego, że były bardzo w porządku, nie wychwalały mnie w niebo, że jaki to ja jestem wspaniały i tak dalej, Alien, ja, ja muszę wygrać. I też nie żebrały. To było bardzo ważne. Dzięki wszystkim mega wielkie. Mam nadzieję, że na kolejnych konkursach, w ogóle na kolejnych filmikach też będzie mnóstwo komentarzy, bo to uwielbiam czytać. Naprawdę uwielbiam czytać od was komentarze. Um, jeśli również będziecie chcieli łapkować, tak jak to zrobiliście pod tym filmem, no dziesięć tysięcy ponad lajków, wow. Będę również bardzo wdzięczny. Teraz trzymajcie się, au! I do następnego. <laughs> Do następnego, pa!